Witam wszystkich, zebraliśmy się tutaj, aby ogłosić, jak co roku, nominacje na galę. Tym razem Holy Złote Antosie 2025. Oczywiście w tym miejscu chciałbym podziękować Holy za zostanie sponsorem tytularnym tego wydarzenia. Chciałbym również podziękować Fortunie, InStreamly, Fitstore, GBS-owi oraz Stormedi. Stormedi, która wszystko załatwiała w sumie, jeśli chodzi o sponsorów na tą galę. Będzie gala się odbywać. No kiedy się będzie odbywać? No gala będzie jednodniowa, tak? Jedno wydarzenie 18 stycznia tego roku. Dzisiaj oczywiście ogłaszamy nominacje, tak jak w zeszłym roku. Ogłaszamy nominacje wszystkie statyczne. Nie ogłaszamy tak samo jak ostatnio było nominacji szotowych. No coś tam wam zlikuję zaraz. Pokażę wam jakieś moje ulubione może, żebyście mieli troszeczkę zapowiedź jutra. Jutro wystartuje strona Holy Złotych Antosiów, oczywiście złoteantosie.pl. Zapraszam jutro. O godzinie plus minus będę informował na Twitterze, no ale zakładam, że pewnie coś około tak 17, 18, coś takiego, no nie? Coś takiego. Także tak. Także dzisiaj ogłaszamy nominacje statyczne, coś tam zlikuję z shotami, jutro startuje strona z głosowaniem, potrwa... No to jutro decyzja zostanie podjęta. I tyle. Informacyjnie co do informacji różnych, które miały się dzisiaj odbyć, no to słuchajcie. Tak jak już widzieliście wcześniej na streamie, gdzieś tam się to rozeszło po mediach, na wydarzeniu nie będzie Roberta Pasuta, także tutaj tego jednak nie będzie, a była informacja, że pewnie będzie. Nie będzie również Patryka Pajaloka-Zawadzkiego oraz nie będzie również Daniela Magicala Zwierzyńskiego. Tej trójki niestety nie zobaczymy na gali. Zostałem... No tak to się podziało. A tak to mam nadzieję, że wszyscy będą i że wszyscy będziemy się dobrze bawić już 18 stycznia. A, jeszcze z ogłoszeń, bo niestety wydarzyła się taka sytuacja, że jedna z osób, z tego co wiem, nie wie, czy przyjść na Antosie, bo czuje, że ja na niej zarabiam na tym, że ona się pojawi. Spokojnie, jeśli Antosi jakkolwiek wyjdą na plus, to oczywiście cały plus Antosi zostanie oddany na cele charytatywne. Także miejmy nadzieję, że będzie na plus. No nie wiem, jedna osoba wiem, że tak pomyślała, dosłownie jedna. Nikt taki kontrowersyjny i nic, także nie zgadniecie nawet. Nie robimy Witch Hunta, to nie jest żaden Mamon, to nie jest żaden Bruce, to nikt taki nie jest. Zwłaszcza, że Bruce będzie z Renatą na evencie oczywiście. I jest bardzo w ogóle się cieszy, że będzie na evencie. Ale no tak, może ktoś inny tak myśli, także jak jakiś streamer tak myśli, to niech tak kurwa nie myśli, bo no bo tak nie jest, tak? Mamy przed sobą 12 kategorii do ogłoszenia dzisiaj. Do tego na samych Złotych Antosiach będzie łącznie 30 kategorii, także dzisiaj ogłaszamy 12 kategorii i ich nominacje, a jutro na stronie zobaczycie pełne 30 kategorii, czyli 18 kategorii szotowych. W każdej kategorii mamy 6 nominacji. A nie przedłużając, zaczynam ogłaszać nominacje. A więc tak, pierwszą kategorią projekt roku. W niej nominowanymi zostali YFL SMP Young Multiego, turniej szachowy Bilin Szachmat Invitational od XNTentaciona, Christmas Stream Brokis, Skadi House Wronka, turniej F1 od Mistera Ginolta oraz oczywiście Olimpiada Streamerów Mokrego Suchara i Diablesa. To jest szóstka największych projektów w tym roku, które wiem, że pochłonęły dużo przygotowań, dużo pieniędzy, dużo zaangażowania i dużo osób, które przy tych rzeczach pracowały. Takie jest sześć projektów, które w tym roku mogliśmy na pewno oglądać. Ja mam swojego faworyta i nie jest to mój projekt akurat, ale tak jest. Kolejną kategorią jest kategoria Wschodząca Gwiazda, którą w zeszłym roku, a właśnie projekt roku oczywiście to jest kategoria, która ta wcześniejsza to jest kategoria, która wcześniej nazywała się Wydarzenie Roku, ale że jako projekt się tak bardzo przyjął, to nazwę zmieniliśmy. Wschodząca Gwiazda, kategoria, którą w zeszłym roku wygrał Natan Zgorzyk. Natan Zgorzyk również jako wschodząca gwiazda dużo robił w tym roku i na Antosiach również się pojawi. I nawet Wam mogę zapowiedzieć, że to Natan Zgorzyk będzie ogłaszał na Antosiach, to był wschodzącą gwiazdą w roku 2025. A więc w kategorii Wschodząca Gwiazda nominowanymi zostali Disco Karol, oczywiście, wszyscy znamy Brokis. Drugą osobą Mela Pustelnik, która też mocno się przebiła, z tego co wiem wygrała roku na Złotych Sergiuszach. Trzecią osobą Lekut, duo partner, nieraz nazywany chłopakiem Rybsona. Czwartą osobą jest oczywiście Kijek, który ostatnio przoduje na wszystkich streamach IRL, u Pajeloka, u Meduzy, u Frania, u Azdusa. Również z tej tutaj kategorii streamów IRL wschodzącą gwiazdą potencjalnie, bo została nominowaną osobą, jest Słodka Pinki, a szóstą osobą nominowaną jest Włodar SPZO, który w tym roku zdecydowanie się przebił z średniej 150-200 widzów, urósł do, no wręcz praktycznie, on regularnie jest ponad 1000. Także jest to duża osoba w tej kategorii. Tak wygląda 6 nominacji w kategorii Wschodząca Gwiazda. Pewnie macie swoich faworytów. A dla przypomnienia od razu przy okazji, w trakcie, jutro powinny zostać dodane również kursy na stronie Fortuny. Wszystkie kategorie statyczne, czyli te, które tutaj właśnie ogłaszamy, będą możliwe do obstawienia w Fortunie. Także wszystkie 12 kategorii statycznych można obstawiać na Fortunie. Nie wiem, czy tak jest, czy nie, ale podobno w tym roku będzie można robić AKO kupony, bo w zeszłym roku nie dało się łączyć, w tym roku podobno Podobno będzie się dało. Także zobaczymy. Najlepszy streamer League of Legends. Gierka, która tworzy tą scenę od praktycznie początku. No LoL zawsze tu był, jest i pewnie będzie jeszcze długo. A w niej nominowanymi zostali Overpow, a także jego syn, Random Bruce TV. Także dwójka z rodziny będzie się tutaj biła o ten tytuł. Trzecim nominowanym został Kaseko, znany nam dobrze zawodnik LoLowy, duży, duży streamer. Chyba liczbowo, chyba trzeci bodajże w tej kategorii. Czwartym oczywiście zeszłoroczny zwycięzca Rybson LOL. Zapewne faworyt tej kategorii, ale wierzę, że tutaj głosy mogą się rozejść. Na pewno rok miał dobry, ale czy wystarczający, żeby znowu wygrać? Piątym streamerem w kategorii najlepszy streamer LOL nominowanym został Nervarien, twarz LOL w Polsce. Też tutaj sporo głosów pewnie może na niego pójść. A szóstą osobą, zaskakującą troszeczkę nominacją, jest osoba, która tutaj nerdowsko nie dało się go ominąć. Na pewno poziomem gry w LoLa. Szóstą nominacją kategorii najlepszy streamer LoL zostaje The Nitrozyniak. Jest to osoba, która statystycznie jest drugim największym streamerem LoLa w Polsce. Zaskakujące, ale tak jest. W kategorii League of Legends Nitrozyniak jest drugą osobą. Kolejna kategoria. Najlepszy streamer IRL, in real life. Streamerzy, którzy wychodzą z domu, tak? Pierwszym streamerem wychodzącym z domu, streamującym IRL, nominowanym w tej kategorii zostaje Franio. Wydaje mi się, że taka twarz IRL w Polsce, regularny content IRL, przemieniany z just chattingiem i wieloma innymi rzeczami, no. Franio naprawdę sporo, sporo w tym roku rzeczy robił. Drugą osobą zostaje częsty duo partner Frania, Azdus, czy też Franio jest duo partnerem Azdusa. No oni we dwójkę dużo robili i na pewno tworzą scenę IRL. Trzecią osobą nominowaną został Patiro, którego trochę shotów w tym roku widziałem, trochę się przebiło. Czwartym nominowanym został Meduska. Kongo, Kongo, Kongo to my, na mieście dym. Piątym nominowanym Aiko Emil, streamujący z Japonii, osoba, która posiada najwięcej godzin przestreamowanych w kategorii IRL wśród streamerów IRL-owych. No a szóstą osobą oczywiście jestem ja, zeszłoroczny zwycięzca kategorii IRL. Znowu spróbuję powalczyć o ten tytuł. Także obyśmy wygrali. Kolejna kategoria. Gracz roku. To jest nowa kategoria, która pojawiła się na Złotych Antosiach. Ma ona wyróżniać zawodników, którzy są zajebistymi graczami. Po prostu. Albo grają w trudne gry i są w nich dobrzy, są po prostu ludologami, albo mają osiągnięcia pomiędzy innymi streamerami, albo zarąbiście łączą karierę streamera z karierą e-sportową. Także to jest kategoria Gracz Roku. A nominowanymi są tutaj pierwsza osoba, z tego co pamiętam chyba, nie dało się, czy to jest ta, nie pamiętam, w jakiej kolejności dałem to osobie, ale... A, nie, to jeszcze nie tutaj. Pierwszy ludologiczny streamer Spartiatix. Ciężkie gierki na jego streamach, To jest rzecz znana. Partiatix, bardzo dobry gracz, bardzo dobry gracz. On się podejmuje challenge'y, on te challenge przechodzi i tutaj jest. Drugą osobą Xtom 223, cudowny gracz Counter-Strike'a, a także cudowny w inne gry. Zwycięzca turnieju FIFA oraz zwycięzca ligi FIFA pomiędzy wieloma streamerami. Także jest Xtom 223. Trzecim nominowanym Rybson, który świetnie łączy karierę streamera z e-sportem i no, dużo osób na pewno oglądało KMF w tym roku i wiedzą, że Rybson graczem jest, no zasługuje na tytuł gracza roku, tak jak i reszta. Czwartą osobą Slayprox, u którego też wiele gier, wiele trudnych gier i wiele prób przechodzenia tych gier. Piątym zawodnikiem Pewor, który zdominował turniej F1 u mistera Ginolda.
Gracias, gracias, muchas gracias.
Pewor, dominacja turnieju F1 u mistera Ginolda, a także po prostu świetny gracz, tak, świetny gracz. A szóstą nominacją w kategorii gracz roku jest osoba, której nie dało się ominąć, mówiąc o graczach. Oczywiście Kiszak, znany pod nickiem Putrify na Twitchu. Tak wygląda kategoria gracz roku, mieszanka ludologii, ciężkich gier, zwycięzców streamerskich turniejów. To jest dla Was graczem roku, no to już się dowiemy na głosowaniu. Najlepszy streamer CS. A Jasku? <laughs> Przecież on, człowieku, nie mógł pokonać Józefa Pijaka w Sekiro. Daj spokój. Przecież on 50 godzin przechodził jednego bossa w Elden Ringu. Daj spokój, człowieku. Najlepszy streamer CS. Przechodząc dalej. Kolejna kategoria. I kolejnych sześciu nominowanych. A pierwszym z nich jest Shelly. Shelly oficjalnie, który w zeszłym roku zajął w tej kategorii drugie miejsce, który przeszedł drogę od Freak Fightera do w sumie streamera CS-a. Codzienne było kiedyś okno na Mirage'u, no teraz już nie okno i nawet nie na Mirage'u, bo gra różne mapy, ale jest Szeliga. Drugim streamerem oczywiście Hyper, który w tym roku komentował masę różnych turniejów, który potrafił mieć na transmisji nieoficjalnej więcej widzów od transmisji oficjalnej. No jest to na pewno jedna z głównych twarzy polskiego CS-a w tym momencie. Trzecim nominowanym Izak i ten, który kiedyś był główną twarzą, teraz no dalej jest jedną z głównych twarzy, ale to już nie to samo. Major jest już u Ginolda, nie u Izaka. Czasy się zmieniają, ale Izak dalej w kategorii CS-a zostaje. Czwartym nominowanym Pago 3, ten oczywiście dziadek, emeryt, ale dalej, dalej tworzy, dalej gra i dalej kocha Counter-Strike'a. Piątym nominowanym Mr. Ginold, a szóstym nominowanym oczywiście zwycięzca zeszłoroczny Next CSGO. Tak wygląda szóstka nominowanych w kategorii najlepszy streamer Counter-Strike. A teraz przechodzimy do najlepszy streamer Just Chatting. W zeszłym roku to był odtwarzacz roku, w tym roku jest to Just Chatting.
bo to już nie są tylko odtwarzacze, to są ludzie, którzy oglądają oczywiście film na YouTubie, ale również tworzą na przykład różne treści z innymi widzami na kamerkach na Discordzie oraz na przykład robią podcasty, których no, sporo mieliśmy w tym roku, wydaje mi się. A nominowanymi w kategorii najlepszy streamer Just Chatting są The Nitrozyniak, jeden z członków Goodies. Ten to akurat i ogląda filmy, i podcastuje, i wiele innych rzeczy robi. Drugim oczywiście najlepszym streamerem Just Chatting Young Multi, czyli zeszłoroczny zwycięzca w tej kategorii. Dalej Just Chatting jest u niego główną kategorią i pewnie dalej sporo osób na niego zagłosuje. Trzecią nominowaną osobą jest oczywiście Next, czyli kolejny członek Goodies i osoba, która ma naprawdę sporo godzin przestreamowanych w kategorii Just Chatting, bo u Nexa i widzimy oglądanie filmów, i właśnie Goodies, ocenianie, podcasty, a także tworzenie treści z widzami na Discordzie, Split or Steal czy inne zabawy. No Next jest naprawdę mocnym przedstawicielem kategorii Just Chatting. Czwartą osobą nominowaną jest Delord, mój serdeczny chłopak, gdybym nie miał narzeczonej, no ale mam narzeczoną, więc miłość mnie dzieli od niego. Był oczywiście w zeszłym roku na drugim miejscu. Z ciekawostek do zeszłego roku Delord wygrał w ogóle kategorię odtwarzacza roku w zeszłym roku, jeśli chodzi o głosy streamerów. Tutaj widownia zdecydowała głównie, żeby Multi wygrał tą nagrodę, ale Delord na przykład wygrywał wśród streamerów. Ciekawe, jak to będzie w tym roku. Może w tym roku coś się zmieni. Będzie tak samo. Nie wiem. Zapraszam Was do głosowania już jutro na stronie. Piątym nominowanym w kategorii Just Chatting jest Wardęga. Sylwester Wardęga, który od tego roku restreamuje wszystkie swoje transmisje również na Twitchu i na Kicku i będzie oczywiście na gali Złotych Antośków. A szóstym nominowanym jest Nowciu, czyli rekordzista pod względem kategorii Just Chatting w Polsce. 2000, ponad 2500 godzin przestreamowane w kategorii Just Chatting. Mimo że średnia niska, to i tak jest wysoko, bo ma 2,5 tysiąca, ponad 2,5 tysiąca godzin przestreamowanych. Nie pisz kto, tylko pisz no WWQ. Wielkie W dla Nowcia. Naprawdę jest tytanem pracy Nowciu i zdecydowanie na tą kategorię zasługuje. Nikt więcej OME chyba w tym roku w Polsce nie zrobił niż Nowciu. No chyba że Mlekosz, nie wiem. Może <laughs> Mlekosz by tutaj rywalizował. Także takie jest 6 osób w kategorii najlepszy streamer Just Chatting. Kolejną kategorią jest streamerka roku. Uj, już zbliżamy się do końcówki, już jesteśmy na pewno po połowie. W kategorii streamerka roku. Tutaj może przelecimy szybko. Nominowane zostały Olaczka, Nawcia, Nieuczesana, czyli zeszłoroczna zwyciężczyni, Kasia Babis, Angela 35 oraz Shini Waifu. O, krótko pisane Shini. W sumie nie wiem, czemu wpisałem Angela 35, skoro uciąłem waifu Shini. Tutaj lekki błąd w prezentacji, ale tak się wydarzyło. Taka jest kategoria streamerka roku.
To jest szóstka nominowanych. No i tyle. No i tyle, tak? Wszystkie tutaj panie są troszkę z innego świata. Wydaje mi się, że żadna tutaj z pań w ogóle nie dzieli widowni, więc bardzo mnie to ciekawi, jak się rozłożą głosy, bo naprawdę tutaj żadna z pań nie dzieli widowni. Żadna. Żadna z pań nie dzieli widowni. Kolejną kategorią jest stream roku. W zeszłym roku wygrałem, tak? Razem z Overpołem, Bruce'em, Slayproxem. Złoty Antoś jest u mnie. Jest też u Bruce'a, jest też u Overpoła, jest też u Slayproxa. Także tak, stream roku. Ponownie 6 nominacji. A więc tak, co mamy w kategorii stream roku? Pierwszym streamem nominowanym zostaje Wyprawa na Giewont u Bandury. Była to największa i najcięższa wyprawa z jakichkolwiek górskich wypraw u streamerów. Bandura tam poszedł z całą ekipą, ponad 10 osób. Nawet mieli ze sobą amerykańskiego członka nowego Bungie. Jak on się nazywa? Isaja? Nie, nie pamiętam dokładnie, ale tak, był to stream, największy w sumie stream u Bandury, największy chyba stream może u Bungie nawet w tym roku. Nie jestem pewny tego, ale ta wyprawa była oglądana i była niezła, była niezła. Drugim streamem roku jest Delegacja, która oczywiście była robiona przez Mokry Suchar, Mamon, Delord, Overpow, Slayprox, Cinkrof i Kubon. Była to wspólna, planowana, wspólnie zarządzana na moim kanale, ale jeśli wygra, no to będzie trzeba domówić 6 dodatkowych statuetek. Mimo tego pewnie będę na nią głosował, no ale te 6 statuetek to dużo kasy. Może nie będę na nią głosował? A nie no, będę, no będę, nie oszukujmy się. Trzecim nominowanym streamem roku jest urodzinowy stream Disco Karola, którego na pewno widzieliście shoty, bo tam BDS sporo tego kontentu zrobił. Disco Karol, mam nadzieję, że jak wygrasz, to oddasz statuetkę BDS-owi. Kolejnym streamem, też urodzinowym, jest oczywiście urodzinowy stream Next CSGO, który odbył się, jak dobrze pamiętam, w hali Bungie. Był na nim cały Bungie, była na nim masa zabaw, masa gości i był to, no wydaje mi się, największy stream Nexa w tym roku. Może coś liczbowo było większe, ale kontentowo na pewno urodzinowy stream Nexa był zdecydowanie największy. Jedna osoba może pisać W, jedna L, ale słuchajcie, to wszystko rozwiąże się w głosowaniu. To wszystko rozwiąże się w głosowaniu. Piątym streamem roku streamer Santa od Nieuczesanej. Stream, który zebrał 32 streamerów, który no naprawdę, naprawdę, myślę, że wszyscy widzieliście, tak? Wszyscy myślę, że go widzieliście. Kompletnie inny rodzaj streama, kompletnie inna inicjatywa niż tutaj pozostałe wręcz streamy, ale na pewno zasługuje na to wyróżnienie. No i szóstym streamem roku oczywiście kampery po Teneryfie, Franio z Azdusem, także tak samo jak delegacja, tak samo kampery po Teneryfie, Franio i Azdusa z samego początku roku, w środku zimy, gdzie u nas było zimno, tam było ciepło na Teneryfie, chłopaki sobie jeździli kamperem, I trochę kontentu zrobili. Także takie mamy 6 streamów roku. Gdzie wyprawa morska Bruce'a? Nie no, panowie. Panowie, <laughs> panowie, wy na poważnie? <laughs> Dobrze, stream roku mamy ze sobą, przechodzimy do kolejnej, chyba 10. już kategorii, najlepszy streamer GTA. Może polećmy szybko, bo już przeciągamy, już ponad pół godziny to robimy, także może polecimy dalej. Najlepszy streamer GTA, tutaj również 6 nominowanych, jak wszędzie, a nominowanymi zostali Taku, nie mylić z Ptaku, to jest Taku. Taku. Za dużo nie mogę powiedzieć o wszystkich streamerach z GTA, bo nie oglądam GTA, ale wiem, że Taku jest świetny. Drugim streamerem Grandy, który nie wiem, czy nie wyrósł troszkę na nową twarz świata GTA RP, ale na pewno będzie miał dużo głosów. Także zobaczymy, czy jest twarzą, zobaczymy, czy zgarnie tą nagrodę. Trzecim streamerem w kategorii najlepszy streamer GTA nominowany został Evron i osoba, która dominowała na pewno tą kategorię w ostatnich latach. Czwartym nominowanym Pisikela. Tak się czyta ten nick, prawda? Zawsze mam problem z wymową tego nicku. Pisikela, dobrze to przeczytałem, tak? Jak źle powiedziałem, to przepraszam. Piątym nominowanym Paris Platynow. Bardzo mnie ciekawi tutaj jego obecność, bo jest to osoba, która jest mocno znana poza w ogóle bańką GTA. I oczywiście szóstym nominowanym jest bardzo dobry kolega Parisa, czyli Testri, który też nie dość, że gra w GTA RP, to jeszcze w inne gierki RP. No naprawdę dobry, dobry aktor. Dobry aktor. Gdzie Demon ze swoim Chaos Modem? No słuchaj, gdzie Demon ze swoim Chaos Modem? Przechodzimy teraz do kategorii kolejnej, nowej kategorii, najlepszy streamer Variety, czyli streamerzy, którzy grają w naprawdę dużo gier, naprawdę dużo tytułów, a niektórzy też poza graniem w wiele tytułów robią oczywiście IRL, robią just chatting. Są to osoby, które naprawdę bardzo są różnorodne. Są bardzo różnorodne te osoby. Mamy tu na przykład Bonkola, który w tym roku, wiem, bo sprawdzałem, miał odpalone na swoim streamie 420 tytułów różnych gier. 420. Nie widziałem osoby, która miała odpalone więcej gier generalnie na swoim streamie. I Bonko nie dość, że gra w nowe gry, to odpala też stare gry na starych komputerach, konsolach. No naprawdę tego jest dużo. Bonkol sporo gra, do tego też streamy IRL, streamy just chatting, mechanika, budowa, gotowanie. U Bonkola jest, człowieku, wszystko. Bonkol jest taki variety, że nie znam osoby, która jest bardziej variety na swoich streamach. No i niezależnie oczywiście co robi, to przyciąga ludzi. No i też pamiętajmy, że na przykład Pizza Dayem angażował wiele streamerów. Kolejną nominacją jest oczywiście Slayprox, który też no, w masę gierek gra, robił też inne rzeczy, jeździł też na inne rzeczy, angażował się w też inne rzeczy, także jest tutaj Slayprox. Kolejną trzecią osobą w kategorii najlepszy streamer variety jest Diables, który również, tak samo jak reszta tych panów, gra w masę różnych gierek, IRL, just chattingi, masa różnych inicjatyw.
branie udziału. No jest Diables. Czwartą osobą, no Gucio. Nie da się pominąć Gucia w kategorii streamerów Variety. Jest to streamer, który nieważne w co gra, sporo osób go ogląda i pewnie sporo osób odda na niego głos. Także no, jest tutaj Gucio, ale jest również z tego uniwersum inna osoba. Jest to Demons, który również, tak jak cała reszta pozostałych variety streamerów, gra, bierze udział w IRL-ach, just chattingu. No jest to osoba bardzo, bardzo różnorodna. No i kino, tak? No nikt nie robi takiego kina jak Demons u nas w Polsce. I szóstym streamerem w kategorii najlepszy streamer variety zostaje Tamae, ludologiczny streamer, kiedyś VTuber, ale już nie jest VTuberem, już się nawrócił i już po prostu jest streamerem variety. Ulala, no i koniec, tak? Streamer roku, widzowie, Holy Złote Antosie 2025. A więc tak, w kategorii streamer roku nominowanymi zostali Young Multi oczywiście, największy streamer na polskim Twitchu w tym roku. Young Multi to oczywiście drugie miejsce w zeszłym roku. Przypomnijmy, przegrał w zeszłym roku o jeden głos streamera lub około 1500 głosów widzów. Także pamiętajcie, że każdy wasz głos jest ważny, bo nawet jakby zebrała się, nie wiem, cała widownia Rybsona, która go oglądała tam 11 rano jak gra w Lola, to cała ta widownia mogłaby zmienić kategorię streamer roku w zeszłym roku. Także pamiętajcie, że każdy głos jest ważny, i głos streamera, i głos widza. Drugim nominowanym w kategorii streamer roku jest o, to ja! Zapomniałem, że dałem siebie drugiego. Mokry Suchar. No co, nerdzik, tak? Nerdzik. W zeszłym roku się nie dałem, w tym już musiałem. Mocna kandydatura, mocna kandydatura, mocny rok. Najlepszy rok w mojej karierze, jestem z niej dumny. Nie, z niej, z niego, z tego roku. No i co? Mam nadzieję, że ktoś odda z was na mnie głos. Będę zachęcał. Trzecia osoba, Franio, czyli no przedstawiciel streamów IRL. No, największy w sumie streamer IRL w Polsce, jeśli chodzi o taką ilość przestreamowanych godzin kontentu i tak dalej. Czwarta osoba w kategorii streamer roku, Nex CSGO, Tytan pracy, tak zwany Syzyf. Wiadomo, prawie codziennie go możemy zobaczyć, czy to wcześniej na Twitchu, teraz na Kicku. Pewnie sporo tutaj głosów będzie miał. Piąty streamer roku, jego kolega, kolega Nexa, Denis Trozyniak, znaczy chyba są kolegami, tak? Nie wiem. Nex wygrał chyba Świniaka roku w Złotych Sergiuszach, ale tak. No i szósty streamer nominowany w kategorii streamer roku. Dość duże zaskoczenie, ale naprawdę długo przeglądałem statystyki, zastanawiałem się, czy to będzie dobry wybór. Tak myślałem, może dać, może nie dać, będzie drama czy nie będzie, nie wiem, zobaczymy. Ale szóstym streamerem w kategorii streamer roku, szóstym nominowanym streamerem w kategorii streamer roku na Holy Złote Antosie 2025 Został, no Gucio oczywiście, no trollowałem was, no przecież no. Zeszłoroczny zwycięzca i zwycięzca sprzed 2 lat, tak? Był back to back i jest też i teraz. Także jest Gucio. Tak wygląda 6 nominowanych w kategorii streamer roku. No dobrze, tak wyglądało 12 kategorii statycznych na Holy Złotych Antosiach 2025. Tak jak mówiłem, no to były kategorie statyczne. Dzisiaj one miały być ogłoszone. Jutro na stronie zobaczycie już wszystkie kategorie, a na dzisiaj to tyle.